Witajcie, w tym filmie chciałem Wam pokazać pewną sztuczkę, pewien program, który umożliwia nam połączenie się z dowolnego miejsca na świecie, czyli na przykład z telefonu komórkowego. W tym wypadku jest to Sony Z jeden z systemem Android cztery kropka trzy z te laptopem, komputerem, serwerem, tu w tym wypadku laptop z systemem Windows siedem. Połączenie ma polegać na tym, że możemy z telefonu połączyć się i zobaczyć cały pulpit naszego komputera w naszym telefonie i móc wykonać dowolną czynność, na przykład mm, przejrzeć pocztę, sprawdzić ustawienia serwera, komputera, mm, zresetować ten komputer, no dowolną czynność, tak jakbyśmy byli przy tym komputerze, tylko że zdalnie, e, w dowolnym miejscu, powiedzmy na wakacjach czy gdziekolwiek. E, powiedzmy nawet, że administrujemy jakimś serwerem i potrzebujemy się dostać do tego serwera, żeby coś zrobić, coś sprawdzić, coś wykonać. <clears throat> Oczywiście okazjonalnie. Od razu powiem tak, do tego celu będzie nam służył program TeamViewer, czyli tutaj będziemy instalować klienta. Na telefonie będziemy instalować też klienta, który umożliwia nam połączenie się z tym komputerem. Cała mm, obsługa tego oraz instalacja jest naprawdę bardzo prosta. Od razu mówię jedną rzecz. Do celów prywatnych można wykorzystywać okazjonalnie ten program i łączyć się. Jeżeli chcemy na tym zarabiać, czyli wykorzystywać ten program do celów zarobkowych, komercyjnych, nie można tego używać, tego programu używać w ten sposób i w wersji darmowej. W tym wypadku trzeba zakupić e, wersję komercyjną, czyli zapłacić e, odpowiednie pieniądze firmie TeamViewer za ich, e, za ich program. Tak więc nie można zarabiać na tym programie w wersji darmowej oczywiście. Więc po kolei, pierwsza rzecz. Instalujemy na komputerze klienta. W jaki sposób to robimy? Wchodzimy w przeglądarkę internetową. Wpisujemy stronę producenta, w tym wypadku jest to w w w kropka teamviewer t e a m v i e w r kropka com. Pokazuję. Klikamy guzik Enter na klawiaturze komputera oczywiście. Przechodzi na stronę producenta. U góry mamy tutaj do wyboru takie menu do pobrania. Do pobrania. Wszystkie składniki do pobrania. Wchodzimy w to.
Mamy tutaj pokazane systemy, do jakie, jakie są obsługiwane: Windows, Macintosh, Linux i Mobile, czyli na telefony, Androidy, iPhony, iPady i tym podobne. W tym wypadku potrzebujemy skorzystać z, z peł-, nie z pełnej wersji programu, nie z tej pierwszej, tylko idziemy dalej. Gdybyśmy zainstalowali tą pełną wersję, umożliwiałaby ona nam połączenie się z komputera do innego urządzenia, na przykład do telefonu lub do innego komputera. A my w tym wypadku tego filmu chcemy, e, połączyć się w tą stronę, czyli <clears throat> z urządzenia mobilnego na nasz komputer. <clears throat> Żeby tego dokonać, wystarczy nam mniejszy plik, mniejsza instalacja, czyli tutaj o dla spontanicznych klientów TeamViewer Quick Support, czyli tak naprawdę potrzebujemy w tym wypadku do tego celu tylko taki prości-, prostszy znacznie programik TeamViewer Quick Support. Jego instalujemy, znaczy oczywiście najpierw ściągamy, klikamy do pobrania, tu na dole już widać, że pobiera nam się instalka. Instalka zajmuje kilka megabajtów, więc jest naprawdę nieduża. Klikam na tą instalkę tu na dole po lewej stronie. Zależnie od przeglądarki internetowej może to być w ten sposób, że mamy tutaj, pokazuje nam się w przypadku Chrome, gdzie się ściąga, a w innym przypadku może pokazać się po prostu okno, gdzie wybieramy, gdzie chcemy ściągnąć, na przykład na pulpit. Ok, uruchamiamy instalkę. Stronę internetową zamknę, nie będzie mi potrzebna. I zobaczcie, nic nie musiałem robić, nic nie trzeba instalować, tylko po prostu uruchomić. Czyli nawet nie, nie, źle powiedziałem, nie trzeba tego instalować, po prostu uruchomić. Ten program sam. Tutaj no, pokażę może bardziej bliżej. Taki zielony wskaźnik po lewej stronie gotowy do połączenia, bezpieczne połączenie. Powoduje tak, uruchomiliśmy sobie ten program i on automatycznie wykrył, że mamy ustawienia internetowe, że internet u nas działa, nie mamy żadnej zapory. Gdybyśmy mieli jakąś zaporę zainstalowaną na tym komputerze, wyskoczyłby jakiś komunikat, czy zezwalasz. Oczywiście trzeba dać zezwalaj. Sam zielony kolor w tym miejscu już y, może nas napawać optymizmem, to znaczy bez problemu połączymy się do tego komputera. W jaki sposób działa TeamViewer? TeamViewer działa w taki sposób, że musimy mieć dwie rzeczy. Twój I D, czyli identyfikator, to są właśnie te dziewięć cyfr, oraz hasło. Czyli jeżeli mamy ten programik, jeżeli używamy z tego programu, to nikt do naszego komputera się nie połączy, jeżeli nie zna hasła oraz I D. Tak więc w tym wypadku I D znamy i komputer jest gotowy do połączenia. Teraz drugą rzeczą bierzemy sobie telefon komórkowy z systemem Android. Pozwolę sobie wyłączyć ekran w laptopie.
Żeby lepiej było widać. Teraz w telefonie z Androidem rozjaśnię troszeczkę ekran, żeby było jak najlepiej widać. O. W telefonie z Androidem. O, jeszcze trochę rozładowuję. Ok. W telefonie z Androidem szukamy, oczywiście musimy być podłączeni do internetu, czy to przez Wi-Fi, czy dowolną sieć. Szukamy ikonki Sklep Play, czyli takiej walizeczki z trójkątem. Ono może być w tym miejscu, czyli na głównym pulpicie, ale może też być w menu. Czyli szukamy, gdzie jest Sklep Play. Gdy wejdziemy w sklep, dajemy lupę, klikamy i wpisujemy to samo, TeamViewer. T E A M W, znaczy V I E W R, TeamViewer. Proszę spojrzeć z bliska jeszcze raz. Instalacja jest naprawdę bardzo prosta. Tak samo jak widzieliście w przypadku tamtego programu TeamViewer na wersję e, komputera. Jest to zwykły, cienki klient, czyli nawet się nie instaluje. E, w przypadku gdybyśmy instalowali tą pierwszą wersję ze strony internetowej, którą pokazywałem, czyli pełną wersję, to ta wersja e, zainstalowałaby się w komputerze całkowicie e, i działałaby za każdym razem, gdy uruchamiamy komputer. Po prawej stronie koło zegarka byłby ca-, byłaby cały czas ikonka pokazująca możliwość połączenia się z tym komputerem. Ten klient, który pokazałem, tu może źle wcześniej powiedziałem, on nie będzie uruchamiał się razem z komputerem. Można go dodać do autostartu komputera, aby się uruchamiał, ale trzeba to zrobić samoczynnie. Nie ma w tym kliencie opcji uruchamiaj razem z systemem Windows. Tak więc, jeżeli chcielibyśmy, żeby za każdym razem uruchamiał się automatycznie ten program i umożliwiał nam połączenie, musimy zainstalować tą pełną wersję, która była na stronie internetowej, ta pierwsza. Wtedy mamy pewność, że za każdym razem uruchomi się podobnie. Analogicznie jak na przykład program gadu gadu kropka p l albo skype kropka p l. Zainstalujemy i za każdym razem, gdy uruchomimy komputer ponownie, automatycznie się włączy. Oczywiście można w tym programie wyłączyć opcję automatycznego uruchamiania się w ustawieniach. Dobra, tam mamy już zainstalowanego, znaczy uruchomionego klienta na komputerze stacjonarnym, a teraz zainstalujemy tu pierwsza opcja. TeamViewer do pomocy zdalnej. I tu już instalujemy do, do telefonu komórkowego tą pełną wersję. Nie tą Quick Support, jaką zainstalo-, jaką uruchomiliśmy sobie na naszym komputerze, bo jeżeli byśmy tu dali Quick Support, no to też by uruchomił się tutaj tylko programik taki, który dałby nam I D i hasło, ale nie miałby możliwości łączenia się, tylko łączenia się z czymkolwiek, tylko umożliwiałby połączenie się z tym telefonem. Czyli w tym wypadku, jeżeli na komputerze jest Quick Support, a my zainstalujemy sobie tutaj pełną wersję, no ma około jedenastu megabajtów, to my z pełnej wersji możemy się dostać do Quick Supporta. W ten sposób to działa. Oczywiście gdybyśmy w komputerze i w telefonie zainstalowali pełną wersję, to obie te aplikacje też umożliwią nam połączenie się do siebie w jedną lub w drugą stronę. Ale nie ma takiej potrzeby, żeby instalować te programy, dlatego też skorzystamy z Quick Supportu, czyli takiego umożliwiającego się połączenie w komputerze i z pełnej wersji na komórce, czyli z komórki będę mógł łączyć się do dowolnych urządzeń, które mają Quick Supporta lub pełną wersję zainstalowaną. Zainstaluj, akceptuj. Już instaluje się w telefonie komórkowym system Android. TeamViewer do zdalnej pomocy, proszę spojrzeć. Wybaczcie, że tak dużo mówię, ale mam jakąś taką dziwną logikę, żeby mówić znacznie więcej niż trzeba. Szczególnie, żeby zrozumiały mnie osoby, które e, mniej rozumieją, o co chodzi. Zdaję sobie sprawę, że większość ludzi mm, wystarczyłoby, żeby powiedzieć: zainstaluj sobie tu programik, tu zainstaluj sobie ten programik i połącz. Ale wśród użytkowników, e, widzów niektórych filmów są też i tacy, którzy chcieliby skorzystać z tego, z tej wiedzy, jak to zrobić, nie mając pojęcia do końca, jak to robić i obawiając się różnych kroków. Dlatego pokazuję to w sposób bardziej prosty i zrozumiały. Ok, możemy sobie uruchomić, już się zainstalował program, był komunikat, że został zainstalowany. Dlatego też uruchomimy sobie ten program z poziomu telefonu komórkowego, a nie tutaj z programu sklepu, dlatego żeby każdy zrozumiał, o co chodzi właśnie. Czyli wychodzę ze sklepu, klikam domek, czyli tutaj ekran domowy i szukam aplikacji w menu. Czyli wchodzimy w menu, szukamy TeamViewer. O, jest niebieska ikonka z takimi, z takimi strzałkami, proszę spojrzeć. TeamViewer. Uruchamiamy sobie tą aplikację. Tu nas aplikacja informuje, że umożliwia szybkie i łatwe, bezpieczne sterowanie zdalnym komputerem za pomocą urządzenia systemu Android. Ok, to wiemy. I nie musi to być oczywiście Windows, może to być Macintosh albo Linux. Czyli wystarczy, że na jakimkolwiek komputerze zainstalujemy albo Quick Support, albo po prostu pełną wersję. Następne. No tu pokazuję, w jaki sposób się łączy, czyli po zainstalowaniu TeamViewera na komputerze wprowadź w aplikacji identyfikator, hasło, OK.
Błyskawicznie pomagaj rodzinie i znajomym w razie problemów z komputerem lub skorzystaj lub korzystaj zdalnie z własnego komputera, czyli to, o czym mówiłem. Możesz też oglądać wa- ważne dokumenty, a także przesyłać pliki lub foldery, foldery między komputerem i urządzeniem. O, to jest bardzo istotne. Jeżeli na przykład jesteśmy gdzieś z dal, z dala, powiedzmy nawet na wakacjach, czy powiedzmy na wycieczce i nagle nam się przypomni, o cholera, potrzebujemy jakiś plik, który jest na komputerze. Jeżeli mamy zainstalowany program, pełną wersję na naszym komputerze, cały czas uruchomioną, to możemy z telefonu komórkowego dostać się do naszego komputera, ściągnąć sobie ten plik do naszego telefonu i przejrzeć, jeżeli mamy taką potrzebę. Dobra, przejdźmy dalej. O, i w tym momencie mamy wprowadź identyfikator partnera, aby rozpocząć zdalne sterowanie komputer, komputerem. Tu wpisujemy te dziewięć cyfr. Nawiąż połączenie, klikniemy. Proszę, przybliżę, żeby każdy wiedział, o co chodzi. I jeżeli nawiążę połączenie, to poprosi mnie o hasło. Więc przesunę sobie telefon tutaj. Uruchomię ekran w komputerze. Tu przesunę teraz, o tak. Okienko tego TeamViewera Quick Supporta przesunę tutaj. Proszę spojrzeć. I już widzimy tutaj zestaw cyfr, jakie są tutaj podane w I D. Czyli przepisuję, wpisuję je po prostu w telefonie. pięćset pięć osiem sześć jeden sześć jeden. Gotowe. Już łączy. O, widzicie? Tu już nam wyświetla się informacja, że oczekiwanie na uwierzytelnienie, czyli chodzi o wpisanie hasła. Czyli, że już widzimy, że ktoś się łączy. I tu mamy wpisz hasło. Czyli na przykład telefonicznie, jeżeli to jest ktoś znajomy, to telefonicznie mu ktoś podaje lub S M S-em, jakie, na jakie dane mamy się połączyć, prawda? Wprowadź hasło partnera, tu jest jeden pięć dwa dziewięć. I klikamy OK, połączenie już się tworzy. Proszę zobaczyć, tu znikła ikonka. Znaczy zniknął ten Quick Support z ekranu. Tu dostajemy w telefonie podpowiedź, w jaki sposób możemy palcami dodatkowo za pomocą gestów wykonywać różne czynności. OK, kontynuuj. Przepraszam, że ruszam ekranem, nie mam statywu w tym momencie, ale jak widzicie, już na telefonie widzę cały ekran. OK. Na ekranie telefonu widzimy cały ekran naszego laptopa. Proszę spojrzeć. Przejdźmy sobie na przykład do startu.
Zaraz, chwileczkę. Tu na naszym telefonie, może bardziej to pokażę w ten sposób, żebyście widzieli, bo to nie działa w ten sposób, że ja sobie kliknę tutaj na przykład ikonkę i ta sama ikonka się tutaj kliknie, tylko na ekranie tutaj telefonu jest po prostu, proszę zobaczyć, jest tutaj wskaźnik myszy. Widzicie go? Ja sobie ruszam w dół, ten wskaźnik jest tu, tu nad moim palcem i tym palcem kierujemy na przykład na, na start. O, klikamy raz. Zaraz, bo go nie widzę. Ok. Klikamy. Działa to naprawdę płynnie, tylko teraz nie widzę. Tu jesteśmy nad startem. Dobra. Jesteśmy nad startem i co? Coś źle robię? Hmm. Ciekawe. Coś tu z tym. Coś tu albo ja zrobiłem, albo sam nie wiem co. Momencik, tylko wejdziemy sobie tu w ustawienia. Dlaczego nie? Ustawienia. Rozdzielczość nie. Usuń tapetę, tutaj nic nie będziemy zmieniać. Pokaż zdalny kursor, to jest... <clears throat> O właśnie. Nie była uruchomiona ta opcja pokaż zdalny kursor i pewnie dlatego nic nie mogłem zrobić. Wejdźmy wstecz. Teraz kursor widzimy i tu, i na ekranie. To jest tak, wchodzimy, najeżdżamy sobie na przykład na start. Klikamy i nic. Możemy sobie pomarzyć. Jak widać, jeżdżę kursorem, a jakimś cudem nic na ekranie komputera się nie dzieje. Moment, jeszcze raz. Trwa połączenie, trwa. Nie wiem, co jest spowodowane, jaki jest problem. Jedno dotknięcie to jest kliknięcie. No wszystko robię dobrze. Dotknięcie, przytrzymanie, no prawy klik. No wszystko jest zgodnie. Zawsze to działało, a teraz widzicie, kręcę dla Was film i, i lipa. Ustawienia.
Zawsze, gdy ktoś chce coś dobrze, chce Wam coś pokazać, no to nie działa. Wiecie co, ja chyba wyjdę z tej aplikacji, uruchomię ją jeszcze raz. Nie wiem, dlaczego taka sytuacja. Tutaj mamy też napis, wszystko, że jest połączone, wszystko, że niby działa, a jednak coś, no, coś nie działa. Widzimy ekran. Może spróbuję obrócić telefon. Też nie, co to ma, to, co to ma za znaczenie. Kursor na komputerze się nie rusza, tak jakby była, była sesja, czyli było połączenie, ale coś nie działa. Dobra, zrobimy rozłącz. Czy chcesz zamknąć połączenie? Dobrze, że taka sytuacja nawet się u mnie tutaj zdarzyła, ponieważ yy, od razu będziemy widzieć, co w takim wypadku trzeba zrobić. W tym wypadku sesja sponsorowana, oczywiście informuje nas tutaj producent, że jest to do celów niekomercyjnym, że dziękuję za uczciwe postępowanie. Tak więc ja też zalecam oczywiście, żeby do celów prywatnych można wykorzystywać, ale do celów komercyjnych zawsze używać wersji płatnej i zapłacić za licencję. Więc ok, na komputerze się tu pojawiło, ok, żeby uczciwie postępować jeszcze raz wpiszemy sobie do tej aplikacji w telefonie, ten numer w sumie już jest wpisany, czyli co, połączenie zdalne klikam, hasło jeszcze raz piszę, jeden pięć dwa dziewięć, połącz, ok, już połączyło, już widzimy cały ekran. O, jak widzicie, nagle zaczęło wszystko działać. Nie wiem, co było powodem tego, że pulpit na, tele, na komputerze nie ruszał się. Proszę spojrzeć. Teraz ruszam pulpit. Widzicie? W tym momencie tu jest taka mała kropeczka, może słabo będzie widać. To jest oczywiście kursor na komputerze. I tym kursorem za pomocą palca steruję tym, co jest na ekranie. Zobaczcie, widzicie? Kursor powyżej. I teraz sobie najadę nim na przykład na start. I uruchomił się pasek start, jak widzicie. I możemy sobie teraz na przykład, o, tu też oczywiście się pokazał ten pasek, spójrzcie. Tak więc możemy sobie wybrać, nie wiem, panel sterowania. Proszę, spójrzcie. Działa to dość szybko, jak mamy szybkie łącze. Ja tutaj mam dość słabe łącze internetowe, dlatego trochę wolniej to działa. Nie, nie dajcie się zmylić, że to kiepsko chodzi, bo chodzi naprawdę bardzo fajnie. Ważne, żeby mieć dość szybki telefon. Ok, i na przykład wybierzmy sobie tutaj, nie wiem, centrum sieci i udostępniania. Powiedzmy, że chcemy zobaczyć coś w karcie sieciowej. Klik.
No i tak jak widzicie, na pulpicie jesteśmy w tej opcji, w której potrzebujemy. W telefonie zaraz się to odświeży. Tak jak mówię, mam tu dość słabe łącze, dlatego tak to wygląda, jak wygląda. No i jak widzieliście, po pierwszej instalacji problem wystąpił. Telefon szybki, łącze w miarę ok, tele-, komputer na świeżo uruchomiony, bez żadnych dodatkowych aplikacji, antywirusów i tak dalej, a jednak problem wystąpił. Nie z mojej winy. I tak więc jeżeli komuś z Was też tak wystąpi, to po prostu uruchomcie ponownie połączenie, czyli tu X-em w aplikacji rozłączcie się i ponownie połączcie, jak widzicie, wszystko działa. Tutaj mamy dodatkowe guziki, ustawienia. Można sobie skorzystać z jakichś dodatkowych ustawień. Tu mamy jeszcze kółko, które, znaczy takie ustawienia, które możemy ustawić jakość połączenia, na przykład niską, żeby szybciej działało, jak mamy słabe łącze. Rozdzielczość w komputerze możemy zmienić z tysiąc dwieście na przykład na znacznie mniejszą, żeby szybciej to działało, ale jeżeli aplikację mamy po prostu mniejszą. Usunąć tapetę zdalnego komputera i pokazać kursor zdalny. O, na przykład teraz to zrobię. Tak więc widzimy i kursor zdalny na telefonie, i kursor ten, którym my tutaj zarządzamy zdalnie. Proszę zobaczyć, podwójnie się będzie ruszał kursor. Będzie po prostu zmierzał do, do celu kursora, gdzie my ustalamy. Ok, myślę, że to wszystko. Możemy zakończyć film. Każdy zrozumiał, o co chodzi. Tak więc jeżeli problem wystąpi, tak jak w moim przypadku, pierwszy raz w życiu taka sytuacja się zdarzyła, ale dobrze się zdarzyła, to przy okazji każdy wie, o co chodzi. I tak jak mówię, zalecam. Bezpłatnie do celów prywatnych i do celów komercyjnych wykupcie licencję i korzystajcie zgodnie z tym, że producent po prostu musi zarobić na swoim oprogramowaniu, co jest naturalne, żeby je rozwijać. Ok, i tu zamykamy. Tak więc Quick Support służy do szybkiego połączenia. Jeżeli będziemy często się łączyć, to zainstalujmy pełną wersję w naszym telefonie lub laptopie, albo nawet i tablecie oczywiście. No to myślę, że to wszystko. Jeżeli ktoś oczywiście lubi, to niech sobie wejdzie na TeamViewer profil na Facebooku i go polubi. Dobra, pozdrawiam, dziękuję.